Nazywam się Sebastian Bednarek i wspólnie z Domem Filmowym zapraszamy Państwa do wysłuchania wspomnień i mądrości życiowych bardziej doświadczonych koleżanek dla mniej doświadczonych koleżanek i kolegów.
Staram się, żeby każdego dnia wydarzyło się coś pięknego. Dzień zaczynam od podejścia do okna balkonowego w swoim pokoju. I dzień dobry mówi mi słońce i to jest cudne rozpoczęcie dnia. Jestem ogromnie szczęśliwą osobą, że mieszkam w spółdzielni Senior. Ponieważ nie miałam córki, ponoć córki są zawsze bardziej jakieś opiekuńcze. Mam dwóch synów, z czego jeden mieszka w Polsce, a drugi w Australii. Jestem osobą bardzo pozytywną. Niewiele mnie w życiu dziwi. Nikogo nie krytykuję. Jestem bardzo lojalna w stosunku do znajomych, przyjaciół. Kocham świat, kocham ludzi i kocham bardzo, bardzo mocno podróże. Na pytanie kiedyś kogoś znajomego, że tyle pieniędzy wydawałam na podróże, czy nie pomyślałam, że mogłabym na inny cel wydać, odpowiedziałam, że wyjeżdżając w każdą z podróży wracałam znacznie bogatsza niż byłam wcześniej. I dziś, gdy mam już PESEL, ale mogę się nim pochwalić, bo dlaczego nie? Skończyłam już 80 lat.
Zacząłeś pięknie, bardzo piękną taką afirmacją życia i takim wyznaniem. Właśnie powiedz, jak gdybyś miała poradzić, jak to jest? No, już się nie kryjesz, powiedziałaś, ile masz lat. Piękny wiek, a jednocześnie słowa z twoich ust są tak młode i tak po prostu jakbyś, ja zresztą często nazywam cię mama mi, tak, roboczo, tak, że jesteś taką małą,
Tak, ja to <laughs> Jako że
Jesteś uroczą, drobnej postury kobietką, taką malutką, do przytulania. No i właśnie, ale cały czas mówisz tyle, tyle optymizmu. Jak gdybyś miał powiedzieć teraz, wiesz, słuchaczom, którzy są po drugiej stronie, słyszą i mają lat, nie wiem, mniej, może mają podobnie co ty, nie mam pojęcia, kto będzie tego słuchał, ale wyobraź sobie, że masz możliwość im powiedzenia, sprzedania recepty na ten optymizm, na tą radość. Podróże, przyjaciele, tak? Ludzie, którzy cię otaczają.
Dokładnie tak. Nie to, że ja jakoś wyszukuję tych ludzi. Po prostu oni się pojawiają w moim życiu. Naprawdę są to ludzie wartościowi, ale też ja poza tym, że jestem gadułką, ja również umiem słuchać i uważam, że od każdego człowieka, bez względu na jego poziom intelektualny, zawsze mogę coś zyskać, czegoś ciekawego się o nim dowiedzieć, czy jakąś jego mądrość życiową nabytą w jego życiu pozyskać. Więc staram się pielęgnować szczególnie te znajomości, które satysfakcjonują mnie od początku do końca, ale również staram się pochylać nad drugim człowiekiem. Ja generalnie kocham ludzi i uważam, że wcale nie trzeba jakichś nakładów, czy to finansowych, czy nie wiadomo jakich, ale czasami wystarczy tylko wysłuchać osobę, która bardzo tego pragnie, żeby poopowiadać. Człowiek bez względu na to, ile posiada, mówię tu o wartościach no typu finanse, które na pewno ułatwiają nam życie, ale dla mnie one nie są najważniejsze i uważam, że każdy człowiek ma czymś podzielić się z drugim człowiekiem, czy swoją wiedzą, czy radością swego życia, a wiemy, że radość się mnoży, gdy ją obdarowujemy, czy emanujemy tąże radością. Także staram się cenić ludzi bardzo, a jeśli ktoś czy sprawi mi przykrość, czy już zupełnie nie jestem w stanie zaakceptować, to Wyłączam się i po prostu nawet dochodzi do tego, że ta znajomość albo śmiercią naturalną umiera, albo ja po prostu mówię, że no tak nie po drodze, ale zawsze w takich sytuacjach życzę ludziom pomyślności, wszystkiego co najlepsze. Ja nie znam uczucia zawiści, zazdrości, ale to mój dom rodzinny, bardzo biedniutki, a jednak nawet piękno świata, jak tato się wybierał wędkować nad którąś z rzek kaliskich, bo jestem kaliszanką, to wtedy mateczka, gdy z obiadkiem szłyśmy nad rzekę zanieść mojemu tacie i zabierałyśmy rybki do domu, to po drodze moja mateczka, a to, że słoneczko zawieszone na niebie jak pomarańcz. No w każdym bądź razie ja to wszystko wyniosłam z domu. Podziw dla piękna świata, szacunek dla ludzi i będąc bardzo biednymi osobami, myśmy się potrafili dzielić.
A powiedz, taka rzecz mi przyszła do głowy, trochę zaczęliśmy o tych kobietach właśnie. Ty w młodości, świat, który wtedy tam był i właśnie rola kobiet i jak dziś te kobiety wyglądają.
Oczywiście, że zacznę od życia kobiet, gdy ja byłam młodą osobą. I w tamtych czasach kobiety potrafiły poświęcać się i żyć wręcz w patologicznych rodzinach, twierdząc, że robią to głównie dla dobra dzieci. Ja już nawet przy filmie, który nam pokazałeś, ten temat już częściowo poruszyłam.
Mhm.
I natychmiast w tej chwili ja podziwiam kobiety, które mają odwagę być szczęśliwymi kobietami. Bo dzieciom niejednokrotnie wcale to nie do końca było potrzebne.
To są wszystko twoje, to jest twoje życie, to są twoje mądrości, twoje rady, twoje wspomnienia, twoje anegdoty, to jest wszystko, to jesteś ty, także...
Tak, bo ja generalnie uważam, że jesteśmy sumą przeżytych chwil. Pięknie, jeśli tych chwil, właśnie tych ze znakiem dodatnim jest więcej, ale dla mnie, ja się nigdy nie buntuję, bo czasami słyszę od moich koleżanek: ojejciu, no czy Pan Bóg mnie tam nie lubi? Ja uważam, że nawet wydarzenia ze znakiem ujemnym należy akceptować, bo często są to wspaniałe lekcje życia. I z perspektywy czasu stwierdzam, że dobrze, że się tak stało, a nie inaczej. W tej chwili, kiedy to przeżywałam jako wydarzenie dla mnie kłopotliwe, smutne. Ale później się okazywało, że wyciągnęłam wnioski, mało tego, mogłam głosem doradczym, z tym, że nigdy nie służę głosem doradczym, bo mam na to ochotę. Zawsze czekam na prośbę ewentualną, co byś zrobiła w danej sytuacji. Stwórca wyposażył mnie w ogromne pokłady cierpliwości, wyrozumiałości i tak jak wspomniałam, mnie nic nie dziwi. Żadna inność, począwszy czy to od poglądów na religię, od poglądów na życie, czy nawet podejścia do ludzi LGBT.
Tak było zawsze, czy tego się nauczyłaś?
Proszę.
Powiedz, jak to jest, jak to wygląda? Czy to jest tak, że z punktu widzenia osoby już jednak doświadczonej,
Wiele rzeczy było od zawsze, ale jeśli na etapie mojego życia spotkałam kogoś, kto był jednak inny, to zupełnie ta inność nie miała dla mnie znaczenia i uważam, że każdy człowiek ma prawo nawet swoje własne szczęście wyobrażać inaczej niż ja.
Przypomina mi się wydarzenie, no, mogłam mieć około 10 lat, ale ani roku dłużej. I pamiętam, że bardzo wcześnie w pogodny dzień obudziłam się, podczas gdy wszyscy spali, a spaliśmy w jednym pomieszczeniu. Rodzice i ja, i mój brat. I nie chciałam nikogo obudzić, tak sobie leżałam, ale podobno bardzo wcześnie starałam się robić użytek z szarych komórek myślowych i wtedy przyrzekłam Bogu, że będę dobrym człowiekiem. I ja tego na szczęście nie zapomniałam.
Bardzo dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka i zapraszamy Was na kolejne.